Hejka, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałam dla Was przepis na naleśniki, fit naleśniki. Wykorzystałam do nich mąkę pszenną zmieszaną z mąką kukurydzianą. Wybrałam mąkę kukurydzianą z tego względu, że jest to bardzo fajna mąka na diecie. Nadaje się zarówno dla cukrzyków, dla osób, które mają anemię, dla osób z chorobami serca. Jest to mąka bardzo lekkostrawna, jest bezglutenowa, zawiera wiele mikroelementów, a także wiele witamin, np. A, E, które są naturalnymi antyoksydantami. Jest to więc bardzo fajna mąka, dużo wnosi dla naszego organizmu i warto po prostu jej używać. Także zapraszam Was do przepisu. Potrzebujemy 2 jajek, 70 ml mleka, 50 g mąki. Ja zmieszałam tutaj 25 g mąki pszennej i 25 g mąki kukurydzianej oraz kilka kropli aromatu. W przygotowaniu tych naleśników nie ma żadnej filozofii. Wystarczy zmieszać wszystkie składniki, więc wszystko dodajemy sobie do miseczki razem z aromatem. Dodajemy go tak kilka kropli, myślę, że 2-3 wystarczą. I wszystko mieszamy, tak żeby powstała nam taka jednolita, gładka, dosyć lejąca się masa. Jak ciasto już mamy dokładnie wymieszane, wystarczy spsikać sobie patelnię delikatnie olejem lub jeśli mamy nieprzywierającą patelnię, to nie trzeba tego robić i możemy smażyć na suchej patelni. Moja patelnia jest już rozgrzana, więc mogę sobie usmażyć pierwszego naleśnika. Wylewamy sobie jedną chochelkę naszego ciasta i smażymy, dopóki się nie zrobi taki lekko zarumieniony od spodu. Wtedy odwracamy naleśnika na drugą stronę i jak tradycyjne naleśniki smażymy. Jak widać, naleśnik już się tutaj troszeczkę przypieka, więc możemy go obrócić na drugą stronę i czekamy jeszcze chwilkę. Usmażone naleśniki smarujemy ulubionymi dodatkami. Ja wybrałam dżem rabarbarowy. Najlepiej sprawdzają się dżemy domowej roboty i bez zbędnej ilości cukru. Smaruję sobie całego naleśnika, następnie składam go na 2 razy i zabieram się za kolejnego. Kolejnego smaruję kremem czekoladowym, który również nie zawiera cukru i ma bardzo dobry skład. Tak przygotowane naleśniki możemy polać jeszcze sosem zero. Ja bardzo lubię takie dodatki w tym stylu, ponieważ wiem, że ma 0 kalorii, no i dodaje takiego słodkiego smaku. Polewam sobie nim naleśniki i do tego jeszcze dorzucam owocki, które dodają nam trochę witamin. Takie naleśniki nadają się zarówno na śniadanie, obiad, kolację. Oczywiście dodatki, jakie ja dodałam, nie muszą być takie same u Was, ponieważ możecie dobrać je pod siebie. Ja bardzo lubię podawać takie naleśniki także z twarogiem wymieszanym z miodem czy podprażonymi jabłkami z cynamonem. Naprawdę tutaj można bardzo dużo pokombinować. No i na koniec jeszcze chciałam Was zaprosić do łapek w górę oraz subskrybowania mojego kanału, żeby zobaczyć więcej filmików, jakie dla Was przygotuję.